Śruta z pszenicy dla kur na zmianę z kukurydzianą i inną. A ja grabię i grabię i grabię. A liście, cóż, lecą, lecą i lecą. Ale przynajmniej mam ruch na powietrzu cały czas. Mam dmuchawę do liści. Dmuchawa jest fantastyczna, polecam Państwu. E, zwłaszcza tam, gdzie są jakieś kamyki. Tak jak w ogródku japońskim mamy ogród żwirowy i tam rzeczywiście ręczne wybieranie liści jest po prostu trudną pracą, zwłaszcza że z sąsiada drzew lecą liście wierzby, nie wiem, jakieś takie różne dzikie coś się wysiało, co ma drobne liście i wybieranie ich między kamieniami rzeczywiście jest problemem. Dmuchawa radzi sobie znakomicie, minutka i wszystko wysprzątane. I mam też odkurzacz do liści. O ile odkurzacz na takie różne zakamarki ogrodowe jest super, bardzo fajny, bo wszędzie gdzieś tam sobie zmieści się, wejdzie i elegancko wszystko wyciąga. O tyle tak na trawniku, zwłaszcza gdy te liście są mokre, jeszcze jest ta trawa, jest to takie troszeczkę urządzenie, które ja przynajmniej określam, że sobie powoli radzi. Dlaczego? Dlatego, że ja szybciej wygrabiam trawniki, a jeżeli są jakieś urządzenia, które działają wolniej niż ja, to ja za nimi nie przepadam. Dlatego muszą być te urządzenia takie, które usprawniają moją pracę, czyli działają po prostu szybciej. Dlatego wolę sobie grabić grabiami i szybciutko mam pięknie wygrabione trawniki. Już tutaj tych liści jest coraz mniej, ale, ale jeszcze, jeszcze są drzewa i krzewy, które mają bardzo dużo. Za Państwem, za kamerą jest przepięknie, bujnie zielona wisteria, ani myśli zżółknąć. Spadło tylko tyle liści, ile zabrał silny wiatr, wichura, a tak zostały wszystkie. No, przyjdzie przymrozek, to wszystko spadnie, ale będzie masa liści do zbierania. Jeśli nie będzie wiatru, uda mi się to bardzo szybko zebrać. No, jeśli będzie wiatr, no to będę tak biegała po ogrodzie, gdzie te liście są. Te liście, które spadają tam za mną pod e, krzewami na rabaty, nie ruszam. One tam zostają sobie pięknie do wiosny. E, utworzy się żyzna ziemia, e, będzie ściółka e, ochraniająca roślinki przed mrozami, dlatego zostawiam. No i grabię dalej, szybciej niż odkurzacz.
Tutaj mam taką małą rabatkę, na której rośnie kilka liliowców i rosną trawy. I ja teraz będę chciała te liliowce i trawy, przynajmniej tutaj, no chyba wszystkie jednak zdecyduję się wykopać, wyrównać ten teren, usunąć tutaj jest kamień, ponieważ potrzebuję tutaj miejsca trawiastego. Będzie mi potrzebne. A do czego? No, wkrótce się Państwo przekonacie, dlatego muszę troszeczkę ten ogród przebudować, tak aby było w nim więcej miejsca do poruszania się. Dobra, zabieram się do pracy. Trawy mogę od razu powykopywać. Tutaj widzę, że jest młoda sadzonka mahonii. Tutaj już jest mahonia. No, wyrzucić szkoda, ale mamy po jednym egzemplarzu, więc nie potrzebuję drugiego. Co zrobić z taką mahonią? No piękne korzenie ma. Na razie ją tutaj położę. Trawę sobie wezmę, bo trawki będą przekopane i posadzone przy, przy liliowcach. Tą też trzeba będzie wykopać, bo ona na pewno najbardziej... O! Niespodzianka! O! Kopię, kopię i pół centymetra łopata wchodzi. No teraz idzie lepiej. O! Oczepię za ziemię. I mogę tutaj jeszcze jakiegoś jednego liliowca. Tutaj te trawki też się powysiewały. To jest ostnica cieniutka. Ja te ostnice zbieram, ponieważ posadziłam między liliowcami i rzeczywiście bardzo fajnie rośnie. Dlatego je zbieram. Mają maleńkie korzenie, ale mają. I posadzę je sobie tam wzdłuż, żeby był już cały rząd. Po przeprowadzce części roślin wygląda to tak. Ten kawałek będzie zarośnięty trawą. Te astry, które tutaj widać częściowo też, ale to są suche badylki, wytnę je wiosną i wiosną przekopię w inne miejsce. I tutaj po prostu będzie tak jak było, jak półkoliście, tylko znacznie mniejszy kawałek na rabatę. Żebym mogła wyściółkować rabaty wzniesione, muszę najpierw wyplewić, bo mamy cały czas cieplutko, chwasty rosną jak szalone. Dzisiaj taki dzień troszeczkę wilgotny, mokry, ja już jestem brudna, bo wystarczy trochę poplewić, zaraz się człowiek zbrudzi od tej mokrej ziemi. Tutaj już zaczęłam ściółkować liśćmi i jak tylko pogoda mi pozwoli, będę jeszcze grabiła pozostałe liście.
bo tych liści jest i jest, i będę je tutaj nasypywała na rabatę wzniesioną. Natomiast te chwaściska zielone są zmieszane trochę z ziemią, one powędrują do zagrody kurzej, żeby kurki miały jeszcze też taki świeży, zielony pokarm.